Staw Kalina już od wielu lat jest dla mieszkańców Świętochłowic ekologiczną bombą. Teraz pojawiła się nadzieja, że problem ten w końcu uda się rozwiązać.
Zgłosił się w postępowaniu przetargowym chętny wykonawca i wszystko na to wskazuje, że jeszcze w tym roku podpiszemy umowę na rewitalizację i remediację właśnie tego terenu, który tutaj za mną jest. To jest bardzo dobra wiadomość i warto tutaj powiedzieć, że ten teren nie, ten, ten temat nie jest łatwy, bo gdyby był łatwy, to już dawno w tym miejscu byłby ten park i teren rekreacyjny, który w tej chwili tutaj powinien być, a nie problem i bomba ekologiczna, która męczy nie tylko okolicznych mieszkańców Świętochłowic, ale również sąsiedniego Chorzowa Batorego, ale generalnie jest to problem całego miasta. Zaczniemy głębiej oddychać w tym miejscu, gdzie stoimy, no to poczujemy te wszystkie fenole i benzopireny, które, które w tym stawie są, a które pochodzą z tej hałdy, która tutaj obok jest i które wraz z opadami deszczowymi spływają do tego stawu. Tak naprawdę spływały przez dziesiątki lat. No i doprowadziły do tej sytuacji, która, która jest. Ta hałda pomału, jak widać, życie biologiczne odzyskuje. No i to samo powinno się zadziać w ramach tego stawu, który jest za mną. No i tutaj powinien być teren rekreacyjny przywrócony mieszkańcom. Najbardziej prawdopodobny scenariusz jest taki, że do końca roku podpisujemy umowę z wykonawcą. Wykonawca do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie miał czas na wykonanie zadania, a efektem tego zadania jest efekt ekologiczny, czyli z jednej strony to jest ten, ta przestrzeń parkowa, rekreacyjna dla mieszkańców, ale z drugiej strony pozbycie się tej bomby ekologicznej i tego uciążliwego zapachu. Tak naprawdę to są trzy zadania, które w ramach tego projektu są. Pierwsza część to jest taka bardziej budowlana, a więc odgrodzenie różnymi systemami barier i drenaży tej hałdy, która tutaj jest, po to, żeby następne zanieczyszczenia nie spływały do tego stawu. Druga część to jest oczyszczenie stawu, a trzecia część to jest ten teren parkowo-rekreacyjny, który tu powstanie.
Choć wcześniejsze próby oczyszczenia stawu zakończyły się niepowodzeniem, to mamy nadzieję, że tym razem się uda i Kalina zyska nowe życie.